Także witam tutaj wszystkich w kolejnym odcinku. Aha. Zobaczcie, jakie są beznadziejne wschody rzepaku. No nie ma, praktycznie nie ma tutaj. Gdzie niegdzie coś wychodzi, to siedzi jak zaklęte. Przecież to już siane było ile? Dwa tygodnie temu. Nic nie ma. Łubin nawet nie bardzo chce wschodzić. No przez te deszcze, co padały, to zasklepiło ziemię. I tak jakby to policzyć na metrze kwadratowym średnio, no bo tu idziemy, idziemy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No nie wiem, no. Może z dziesięć roślin jest, może nie ma. No jeszcze będę to obserwował, jak za tydzień się nic nie zmieni. No ten rzepak to powinien wyglądać o, tak jak o tu przy tym, o ten, no już powinna być, yy, powinien trzeci liść wychodzić. Na torfowisku inaczej rzepak wygląda. Tam ziemia nie jest taka podatna na zbicie. I tam normalnie wygląda tak jak o ten większe rośliny, o, przy tym kole. Wniosek wychodzi na to, że trzeba, tak jakby trzeba było powałować. Jak tu oponału przejechałem i tu lepsze są wschody. Trudno powiedzieć. No nawóz jest tutaj dany, więc nie będę tu czekał do wiosny. I nie będę czekał do wiosny, tylko teraz coś trzeba posiać, jak, jak chcę coś tu mieć, no uprawiane, znaczy muszę mieć coś uprawiane. Niektórzy tu we wsi przesiewali rzepaki. No ja jednak nie zdecyduję się na siew rzepaku we wrześniu, bo jednak to są koszta, nasiona, drugi raz jechać, chociaż za zboże to też jest koszt, ale nie wydaje mi się, żeby to aż tak już było dochodowy interes. Lepiej w tę porę, jak już mam coś przesiewać, to lepiej to nawet jeszcze raz zaorać, i bo, bo muszę, musiałbym to jeszcze raz zaorać, bo tu jest popryskane doglebowo. No i co? No i jak jest popryskane doglebowo, no to trzeba z, no ten środek zwalczyć. O, tu u sąsiada rzepak bardzo ładnie wygląda. O tak powinien wyglądać. O takie rządeczki powinno być widać, a tu co? A tu nie ma tego. Trochę wcześniej był posiany i powychodził jeszcze przed deszczem. I tu właśnie dzień różnicy. I zobaczcie, co może dzień różnicy zrobić we wschodach rzepaku. No tak się trafiło, no co poradzić.
Dzisiaj jest sobota, piątego września. Nadają znowu jakieś ulewne opady deszczu. Ja już sobie dzisiaj zaczynam orać na żyto i na jęczmień ozimy i na pszenicę. I tu, jak będzie, mówię, za tydzień nic się nie poprawi ze wschodami, to też zaorzę i posieję żyto. Nie, nie żyto, jęczmień ozimy. Bo mógłbym jeszcze i pszenżyto siać, ale siać nie wiadomo ile rodzajów zbóż i później to magazynować, to też będę przedzielał w stodole, jakieś zasieki robił, będzie mi się to mieszało. A tak do stodoły wsypię jęczmień ozimy, jary i tak u mnie to wszystko idzie jedno miejsce na paszówkę. Słuchajcie, orzę tę piątą klasę gleby, ale tu w zasadzie, nie wiem, tu na głęboko jakby zrobić jakimś kultywatorem, jakby mieć, to i bezorkowo można siać, bo to jest jak puch wszystko. Ale orze, no bo robię tym, co mam. E, orka na głębokość. No i teraz patrzeć na co? Na głębokość, jak kółko się odgniata, no to jest <laughs> osiem centymetrów podorywka, tak? Patrząc na tą powierzchnię. Na to usypane, no to dwadzieścia trzy centymetry, a tak o w to, no to jakieś piętnaście centymetrów. No i tak zostawię, bo to tam nie ma co tu głęboko orać, o kamieni pełno. O i tu nawet spory kamień trzeba zabrać. E, <laughs> na razie tu położę. O tak o zmierzyłem. To od tamtej strony pokażę wam. Mierząc odtąd, tą miarką tak jakby pokazuję, do opony, e, no to tak jak krój. No to krój idzie tu metr sześćdziesiąt, dos-, dosłownie metr sześćdziesiąt, idealnie tu idzie. Paliwa lałem do pełna, nie zobaczyłem i przelało mi się na podwórku. I tu na razie wezmę sobie ten kamień, o tu położę. Bo tu jest taki próg i to nie zsunie się przypadkiem, przynajmniej nie zsunie się i szyby nie pobije. Kolejna kwestia, tu mi powiedziano, żeby podkładkę dać. Założyłem, żeby zawleczka przypadkiem nie wyskoczyła. No i jest. Muszę uważać na te przewody hydrauliczne, bo potrafią się zaczepić o to na dole. I raz mi to kopułkę zrzuciło, musiałem do domu jechać, czyścić z piachu. No i tu przewód jest chyba od tego tak jakby trochę przetarty. No i podciągnąłem je na tym mocowaniu, no chyba jeszcze muszę poprawić to. Klucz trzynaście.
Z tymi przewodami to trzeba uważać tu. Ja trochę za luźno je dokręciłem i one się wydłużyły. Ale to trzeba ciaśniej zdusić. Tak. O, i to wystarczy. I tak trzeba zostawić. To teraz w drugą stronę trzeba uważać przy obrocie, żeby te przewody tu gdzieś nie zaczepiły, nie weszły. No ale to, to trzeba obserwować. Wyzerowałem sobie licznik spalania. Mhm. A, bo C, to na B, na B miało być. O. No i typowo ładna orka siewna, to poleży z tydzień. I tak jak mówię, to miało być, tak jak powiedziałem na początku, taki będzie. Konkretnie ta jedna działka będzie podzielona na pół. No może nie tak dosłownie na pół, ale tak, ma być posiane na dwa przejazdy opryskiwaczem, czyli to wyjdzie jakieś dziewięćdziesiąt pięć arów żyta hybrydowego, a reszta ma być jęczmień ozimy. Zwykły, nie hybrydowy. I na tamtej działce, gdzie rzepak nie wyszedł, też na tej piątej klasie, też posieję jęczmień ozimy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo raczej nie wydaje mi się, żeby tam rzepak powychodził. Tak samo tu sąsiad ma, centralnie o, przez miedzę, której nie mamy, rzepak posiany mniej więcej w tym samym czasie. I słuchajcie, siewnikiem Agromasza z redlicami talerzowymi i nic. No jak po prostu w dzień popadło, po prostu, że deszcz spadł, to nie ma mocnych. Jaki byśmy siewnik nie mieli na tych ziemiach, nic to nie pomoże. Po prostu mieliśmy pecha. Ja, sąsiad, jeden, drugi, trzeci. Nie udało się. No i tak to jest z rolnictwem, że raz się uda, raz się nie uda. No to tutaj w dole, gdzie jest trochę tak jakby już pod łąki to podchodzi, nie? Bo tu już widzicie, dalej są łąki, tam dalej torfy. No to oczywiście. No tu, tu jakieś są schody, ale ten rzepaczek jest tak malutki, bo też ta ziemia jest zasklepiona i ten rzepak rośnie jakby chciał, a nie mógł. I też dobrze, niedobrze to jest.
Jeszcze jakby to był trzydziesty pierwszy dzień sierpnia, to może jednak bym się pokusił o... Pokusiłbym się o przesiewanie tego rzepaku, natomiast teraz nie zaryzykuję. I kolejna kwestia. Na razie teraz jeżdżę, na drogę wyjeżdżam, bo w tym dziobku, w tym kliniku, takim w tym narożniku, to chcę dosyć daleko, w sensie do końca chcę, no, do końca chcę odorać, bo później będzie poprzeczkę mi łatwiej robić, bo nie będę musiał na sąsiada pole wjeżdżać. Mierzę sobie spalanie, tak przy okazji. No ale na razie nie będzie żadnego wyniku podawał, bo na razie mało co zaorałem, żeby powiedzieć. Na razie pokazuje, ale to cały czas rośnie, nie? Bo po wyzerowaniu to podbija sześć i pół litra na godzinę, ale niedawno było sześć i cztery, a już jest sześć i sześć. Ale tu wyjdzie koło dwunastu litrów, koło piętnastu litrów na godzinę. No ten ciągnik tutaj teraz nie ma co robić przy tym pługu. Przy tak płytkiej orce to mógłby nawet i piętnaście na godzinę iść. No ale to... Znaczy piętnaście na godzinę mógłby iść, ewentualnie nawet pięć skip przy takiej prędkości to by mógł dawać radę przy takim oraniu. No ale to taka jest gleba jest. Jeszcze po tych deszczach to tak mięciutko. Na wilgoć nie mogę narzekać. Widzicie, dopiero zwróciłem uwagę. I tak dobrze, i tak niedobrze, nie? Teraz jak tu jest obraca, to tu przewód wchodzi. Więc tu trzeba jeszcze inaczej. Ja to zrobię tak.
Więc to będę musiał jeszcze wkręcić o jeden obrót. Myślę, że o jeden obrót wystarczy. I tu tak samo wkręcić, czyli o tak. I teraz będzie odpowiednio głęboko brało, czyli tak na około szesnaście centymetrów. Dobra, ostatni raz już tak zawracam, będę tam na trzy. Na trzy będzie zawracanie. Nie z takimi długimi odstępami. Tu na te pola to chyba trzeba na pług jakąś, czy gdzieś na ciągniku naprzód jakąś skrzynkę montować i te kamienie zbierać. Te mniejsze i te większe. No nie wiem, czy jak posieję zboże i talerzówka później po tym siewniku powyciąga to, to albo przyczepą nawet przyjadę i będę zbierał, no bo teraz tych kamieni tak ostatnio powychodziło przez tą zimę, że to w tym roku to jest, ja nie pamiętam, żeby kiedyś tyle kamieni było na polach. Może te pługi po prostu większe, ten większy ciągnik jakoś przerwał tę podeszwę płużną i nagle to zaczęło wszystko wyskakiwać, bo tam od sześćdziesiątki to wiecie jak to było. A to nagle te pługi zaczynają brać lepiej, w każdym miejscu idzie bez problemu i mamy to, co mamy. Ja jeszcze wam taką ciekawostkę powiem, zauważyłem przy siewie rzepaku. Możliwe, że jakbym tak zrobił, to też by było lepiej ze wschodami. Zauważyłem, że jeżeli się zaorane pole, o takie pole przeleci, przejedzie talerzówką bez siewnika raz, a później drugi raz z siewnikiem się siejąc, to jest znacznie lepiej. O tak na raz talerzówkę to jest za słabo. Może nawet jakimś kultywatorem, nie wiem, bronami czy coś. W tamtym roku miałem taką sytuację, że robiłem pole pod rumianek, szykowałem pod rumianek, już potalerzowałem, miałem wołować, a ja stwierdziłem, że będę jednak siał rzepak. No i tam wyszło tak, że posiałem rzepak yy, wcześniej uprawiając pole talerzówką i wschody były idealne. Na drugiej działce już tak niekoniecznie.
No i tu, w tym miejscu, gdzie robiłem już takie nakładki, no gdzie robiłem te nakładki, no to wyobraźcie sobie, że są znacznie lepsze wschody. No i morał, że wniosek taki, że trzeba było jeszcze to wcześniej uprawić. Jestem po zaoraniu większości pola, chociaż to jest tak dziwnie, chociaż nie, bo ja później dopiero wyzerowałem licznik, jak już zostawiłem pług i teraz jeżdżąc cały czas, w tym momencie mam zaorane zero przecinek dziewięć hektara według komputera. Czyli tak w zasadzie ten pług przy tym piachu, tak przesuwając się troszeczkę, może brać z pięć centymetrów szerzej. Ale to zobaczymy później, bo ja wcześniej tak jakbym sobie zaorał maksymalnie przed wyzerowaniem piętnaście arów, więc no to by się zgadzało. Czekam, aż będzie ten jeden hektar na komputerze, jak wyskoczy. I wam powiem, jakie jest spalanie. Już zaraz, chwila, moment. I oczywiście to tylko same oranie, orz-, jeżdżąc, orząc, bez poprzeczki, tylko tak raz przy razie. Pole o długości około czterystu metrów. Raz w jedną, raz w drugą stronę. W tym momencie spalamy dwanaście litrów na godzinę, czyli jedenaście i cztery litra łącznie, czyli tu jeżeli wyrównają się dwa wyniki, to wtedy będzie równo godzina, więc na razie czekamy. jedenaście i cztery. No ale jeżeli w tym momencie już mówi nam komputer, że to będzie dwanaście litrów na godzinę, dwanaście litrów na godzinę, a jeden i dwie dziesiąte litra. Kurczę, z tymi przewodami no trzeba uważać. Zaraz, chwila, moment, niech się obrócę. No cały czas mniej więcej tak to wygląda. Głębokość orania około między piętnaście a osiemnaście centymetrów. Bo to zależy, wiecie, raz głębiej, raz płycej. No to wychodzi, że o tak jeżdżąc, no to dziesięć litrów na hektar. Co jest bardzo mało. Jak jeszcze na John Deere'a, który podobno rzekomo dużo pali. Ale po prostu jeżeli mamy odpowiednie warunki, tutaj pług jest dotarty, bo ten już jest przeorał swoje. Podkładnie są wyślizgane, odpowiednia szerokość do mocy ciągnika. Może i metr osiemdziesiąt nawet by było ok przy tym piachu, to nawet można by było jeszcze Yy, no, mniej. Odpowiednie obroty silnika. Tam ktoś mówił tysiąc pięćset, tysiąc sześćset obrotów, ja robię tysiąc siedemset. tysiąc siedemset obrotów cały czas i zauważyłem, że jest dużo mniejsze spalanie jak przy obrotach tysiąc sześćset. To też ma duże znaczenie. Prędkość. Mógłbym szybciej, ale jeżdżę tak dziewięć i pół na godzinę i troszeczkę wolniej. Jakbym jeździł, to musiałbym szerzej mieć ustawiony, ale nie ma tu już szerzej możliwości, więc <coughs> prędkość też jest optymalna. dziewięć i pół. O, w tym momencie jest jeden hektar na komputerze, a spalanie jest dokładnie jedenaście i osiem. Słuchajcie, jest teraz moment, o którym wspominałem w jednym z ostatnich filmów, a mianowicie jak odorać jak po sąsiedzku są dynie. No i tu już jest problem. A mianowicie trzeba zrobić tak. Przede wszystkim pług obrócić na sam początek. Założę rękawice. Dobra, nie piszcz, nigdzie nie pojedziesz. Takim oto cieniutkim drucikiem yy, zechcę przyczepić to w ten sposób, żeby nie opadło. Tylko gdzie? No do tego chyba. Jakiegoś miejsca, gdzie no by tutaj złapać. No tu będzie dobrze. No, żeby to nie zapadło. Oto jak będzie się obracało. I teraz tak. Obraca, znaczy podnosimy. Znowu obracamy. No, jest tak jak chciałem.
Po prostu trzeba kółko podnieść. Na tym otworze będziemy robić. Wszystko fajnie. Yy, tylko kółko trzeba jeszcze wyżej podnieść. O, teraz będzie idealnie. Dobra. Dobra. I w taki oto sposób odorałem od sąsiada. Teraz trzeba tam zdemontować ten swój wynalazek. I po problemie. Słuchajcie, zakończyłem orkę na tym polu. Jadę na drugą działkę. Już tam nie będę nagrywał, bo chyba nie ma co. Będę orał po rzepaku. Tam, gdzie z Perkinsem pług zdejmowaliśmy. Tam, gdzie rzepak sypał trzy dwieście z hektara. I będzie tam siana pszenica, no idealne stanowisko. Ja tu mówię, już zakończyłem. Zaorane jest tak jak widać. I tyle, no. Pług na razie się spisuje ok. Rewelacji nie ma, ale naprawdę na moje potrzeby w zupełności wystarczy. Yy, no i tyle. Nie no, słuchajcie, muszę wam to pokazać. Miałem tego nie nagrywać tu, ale ta działka jest znacznie inna jak tamta. Zobaczcie, jaka tu ziemia jest.
Akurat w tym miejscu była kiedyś łączka taka, nie, tu zaorałem, zlikwidowałem. O, w tym miejscu kozły na rumianek stały, tu kiedyś było zwożenie, są filmiki, można zobaczyć. Tu rzepak swoim kombajnem dokaszałem, bo jak mokro było, to Medion nie dał rady wjechać. A teraz po tych zastoiskach wody zobaczcie, jak to się orze. Tu trzeba ewidentnie najpierw przyjechać jeszcze talerzówką, najpierw doprawić, dopiero potem siać. Na tamtej działce można sobie to odpuścić, ale tutaj to obowiązkowo. Już ja nie będę taki głupi i nie zrobię takiego czegoś, że na raz. Może jakbym miał bronę taką aktywną, yy, no to na raz, tak na, na razówkę można siać. W sensie, że bez wcześniejszego doprawiania. No ale przy takim oraniu, no to... A i tutaj musiałem zmniejszać biegami. W tym dole idzie siedem i pół na godzinę. Tu w takim mokrym terenie na biegu B trzy muszę iść. No. No ale powiem wam, tu jest fajna ziemia. Tu będzie siana pszenica Delawar, a z tamtej strony Arkadia. Delawaru będzie pół hektara, Arkadii hektar. E, no zobaczymy. Wilgoć jest ładna, to wschody będą na pewno na przyzwoitym poziomie. Więc nic tylko siać. Ze zbożem wschody będą o wiele łatwiejsze, bo nawet jakby tam czasowo nie było, yy, zabrakło wody, to tam za trzy tygodnie powiedzmy popada i ona wtedy wschodzi. Tak jest z pszenicą. O tutaj. No w tym miejscu można szybciej jechać i jak jadę szybciej, to ładniej rozbry-, rozbryla, tak jakby od razu już doprawione. Chociaż mówię, w tym miejscu na tym polu na pewno będę jeszcze raz doprawiał i nie ma takiej opcji, żeby tego nie zrobić. A jak posieję nawozy, to nawet chyba tam na tamtą działkę to pojadę i po prostu przed siewem uprawię te miejsca, gdzie jechałem z rozsiewaczem, żeby pole było w miarę równe. No, fajna działka jest pod tym względem, że jest różnorodność terenu, naprawdę bardzo, duż, bardzo duża różnorodność terenu, bo o tu piaseczek jest. Co prawda niewiele tego piaseczku jest, bo jakieś dwadzieścia trzydzieści arów, ale jest, nie? Nie wiem, czy tu widzicie. To aż się kreską odrysowuje o w tym miejscu. No, tu jest taki piaseczek. No może więcej jak dwadzieścia, chociaż nie, bo tam, tam, tam jest, tu bliżej drogi tego więcej jest, a tam później mniej, no ale o i tu już jest taka, wchodzi lepsza klasa gleby i tu nawet nie ukrywajmy, jest coś koło trzeciej klasy, może nawet i lepiej, chociaż tutaj u, u mnie z tą klasyfikacją to można by książki pisać. No ale dobra.
Zobaczmy. Znaczy zobaczcie. Samosiewy rzepaku są. I przykrywa to. Nie ma problemu z tym. Chociaż dużo ich nie ma, to też jakby było więcej, to może by i gorzej to przykrywało. Ale czekajcie, bo w sumie chcę jeszcze dociągnąć, pokazać wam o w tym miejscu, jak będzie ciągnik zwalniał. Chociaż nie wiem, czy tu będzie zwalniał, bo tu już jest wyżej, ale uwaga. No, trzeba redukować. Słyszeliście. Ja gazu nie odpuszczałem. Dobra, trzymajcie się, na razie wam i cześć.